Deser, do którego inspiracją były dwa desery, które robiłam już wcześniej. Efekt jest świetny. Wygląda i smakuje rewelacyjnie. Połączenie słodkiej czekolady z kwaskowym musem malinowym i delikatną wanilią komponują się znakomicie. Polecam! I zapraszam Was również na mojego bloga w w w kropka TalerzPokus kropka t v. Zaczynam od przygotowania spodu. Szklane naczynie ustawiam na garnku z gotującą się wodą, wrzucam kawałki czekolady i rozpuszczam ją. Następnie dodaję masło pokrojone na mniejsze kawałki i również je rozpuszczam. Mieszając, łączę z czekoladą. Kiedy masło jest już połączone z czekoladą, ściągam miskę z garnka. Dodaję cukier, sól i jajka. Łączę składniki. Na koniec do miski przesiewam mąkę i delikatnie, ale dokładnie mieszam ciasto. Gotową masę wylewam na blachę wyłożoną papierem do pieczenia i piekę w piekarniku w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza przez około dwadzieścia pięć minut, do tak zwanego suchego patyczka. Kiedy ciasto się piecze, przygotowuję kolejną warstwę deseru. Do szklanki wsypuję żelatynę. Wlewam gorącą wodę i mieszam, aż żelatyna się rozpuści. Zostawiam do ostygnięcia. Serki waniliowe lekko miksuję. Dodaję cukier waniliowy i wlewam śmietankę. Następnie stopniowo wlewam przestudzoną żelatynę i jeszcze chwilkę miksuję. Z ostudzonego ciasta wycinam teraz spód deseru i zostawiam go w formie. Ja zrobiłam kilka mniejszych porcji, ale deser można też przygotować prościej. Wylać warstwę z serka i śmietanki na wystudzone ciasto. Wstawić do lodówki, a kiedy lekko stężeje, wylać na nią mus malinowy i całość schłodzić. Na wykrojone ciasto wykładam masę serową, mniej więcej do połowy wysokości formy.
Łyżką wygładzam wierzch, a ręcznikiem papierowym wycieram formę wewnątrz. Deser wkładam do lodówki, by masa serowa lekko się ścięła. Można już szykować malinową warstwę deseru. Galaretkę rozpuszczam w połowie wody wskazanej w przepisie na opakowaniu i zostawiam do ostudzenia. Maliny blenduję, a następnie przecieram je przez sitko, aby pozbyć się pestek. Mus będzie miał dzięki temu przyjemniejszą teksturę. Maliny można dosłodzić, bo owoce są dosyć kwaśne. Do malin dodaję przestudzoną galaretkę i gotowy mus wykładam na lekko stężałą masę serową. Deser ponownie wstawiam do lodówki. Przed podaniem dekoruję go bitą śmietaną, którą przygotowałam z mocno schłodzonej kremówki i cukru pudru. Na wierzch malinka i gotowe. Polecam, bo deser jest naprawdę przepyszny. A po inne sprawdzone przepisy zapraszam Was serdecznie na mojego bloga w w w kropka TalerzPokus kropka t v.